I kamerka ruszyła, kolejne nagranie. Moi kochani, kończę malowanie tego obrazka, bo już mnie po prostu, że tak powiem, <laughs> mam go dość. Witam Was, to ja, Adam Razik. Maluję Ci, jesteście na moim kanale Malowanie Krok po Kroku. Maluję farbami olejnymi i to jest jeden z tych takich, w tej fazie, z ostatnich takich malowanych olejami. Znaczy między... Teraz będzie parę znowu akrylem, znowu będą oleje i tak dalej. Będę to przeplatał, żebyście nie nudzili się. Ja wiem, że większość z Was maluje akrylami, dlatego są dla Was poręczniejsze, jakoś tam szybciej po prostu przesychają i dlatego będę starał się też akrylami, wrócić do malowania akrylem. Moi drodzy, teraz parę, chcę to zrobić szybko, żeby takie szybkie malowanie właśnie z wykorzystaniem teraz dużej ilości czasu tego nagrania na malowanie, już mniej gadać, a więcej malować, bo chcę już na tym etapie zakończyć pracę nad tym obrazem i żebyście po prostu już go zostawić, odstawić sobie, żebyście po prostu od niego odpoczęli. Ja też odpocznę. Mam nadzieję, że już będzie na tyle fajny, żeby go po prostu zostawić. I cóż, i zacząć malować zupełnie coś innego. On już jest tak fakturowo grubo pojechany, że po prostu teraz już trzeba po prostu to zrobić, żeby nie przesadzić. Teraz będę starał się położyć te najjaśniejsze miejsca w tym obrazku, pobawić się właśnie, o tutaj gdzieś znaleźć jakieś takie właśnie fajne. To musi być po prostu teraz z tym kontrastem popracować, tak? Żeby to było zestawienie tych przeróżnych kontrastów i w ten sposób ten obraz stanie się ciekawszy, fajniejszy i tym samym o. Teraz na tej bazie tego co już tutaj mam, nakładając kolejne warstwy, bawiąc się tymi kontrastami, o tu gdzieś najjaśniejsze miejsca na tych płatkach, tu gdzieś zobaczę, o, gdzieś tutaj i w ten sposób, o, tu gdzieś od razu też ciemniejsze walory tej żółci od razu będę nakładał tym samym, żeby to było ciekawsze formalnie, żeby to nie było tak, o, tu gdzieś. Niekoniecznie muszę te kształty, tak próbuję zrozumieć, jak ten kształt, gdzie tam może to światło Gdzie ten płatek gdzieś będzie jaśniejszy, gdzie będzie ciemniejszy i w ten sposób tak budować sobie te plamy i plany. O! I całkiem fajnie, tu gdzieś jeszcze, o, tu rozetrę, całkiem dobrze to wygląda. I teraz żółty ciemniejszy, gdzieś nawet troszeczkę takiego oranżu do tego wplotę i to będzie ta najjaśniejsza część tych na tym, a może nawet za jasny jest teraz ten kolor na tym tle, tak? Że to będzie najjaśniejsza część tego pomarańczowego, pomarańczowo-czerwonego tła. O. Tak porozcieram, żeby to nie było, ja troszeczkę przesadziłem. Słuchajcie, muszę to wyrównać. I teraz zebrać to. O. Zebrać to gdzieś tu. Dobra. Zbieramy. Rozcieram to na równą masę, żeby to była jednolity kolor. I tym wypełniam tutaj te miejsca. Nie wiem, czy tam się nie przesunął kadr. O, tu gdzieś te jaśniejsze rzeczy i będę tutaj też i te czerwienie wejdę. Także będę tutaj zmieniał te odcienie. Tu gdzieś te brudy po... Słuchajcie, on jest bardzo fakturowy, także no trudno. Już przyjąłem taką stylistykę tego obrazu i on już w takiej stylistyce zostanie. I będzie takim fakturowym. <laughs> Fakturowym. Ale te obrazy naprawdę mają coś w sobie, takiego kurczę, taką materię malarską, taką, aż się chce na to patrzeć. Jak to w taki, wydawałoby się, jakichś takich mazi nakładanych tak właśnie fakturowo, to się ujawnia jakiś taki obraz, który kształty... Równie dobrze to mogłaby być abstrakcja, tak? Że to jakiś ma odniesienie do jakichś kwiatów, to zupełnie nie jest istotne w tym momencie, tak? Ja maluję tak, jakbym malował abstrakcję. Po prostu nie kieruję się teraz tym, żeby to były kwiaty, tylko żeby to był fajnie namalowany obraz. Żeby to było fajne zestawienia barwne, a nie myślę o tym, żeby to były kwiaty, tak? I to jest najważniejsze w tym malowaniu. Żeby nie skupiać się na tym temacie, tylko raczej na tym, jak to malujemy, a nie co malujemy. O, chyba dobrze. Nie wiem, czy niektórym z Was nie jest to zbyt radykalne i zbyt na tym etapie, na którym jesteście, zbyt wcześnie, żeby w ten sposób traktować tą płaszczyznę obrazu. No ale spróbujcie, no może to nie wam, nie każdemu z was, nie każdej z was będzie to odpowiadało, ale spróbujcie się tam odnaleźć. Może to jest właśnie sposób na wasze malowanie, na takie pozbycie się jakichś obaw, lęków z tym malowaniem związanych, żeby po prostu zrobić to w ten sposób odważnie i zmierzyć się z taką materią malarską i nie bać się. O, tutaj było ciemne. Teraz muszę zebrać to szpachlą do tej spodniej warstwy, już tej suchej, i nałożyć ten kolor, który będę chciał tutaj, żeby się znalazł, już na tą suchą warstwę. Ach, trochę... Nie mogę. Maznąłem pomarańczowy taki odcień koloru razem z tym, znaczy maznąłem go jakąś tam zielenią i już się zabrudził, także nie będę z niego korzystał. Muszę gdzieś wycisnąć na boku no świeżo z tuby ten kolor, żeby sobie nie zepsuć efektu. I jeszcze tu mi brakuje, na bieżąco będę sobie... Myślałem, że po prostu zakończę to malowanie na tym, co już mam na palecie, no ale będę jeszcze musiał ponaciskać, żeby wykorzystać, żeby to po prostu dobrze wyglądało. No. Teraz nie mogę nagle, jakiegoś koloru mi brakuje, to teraz ach, tylko się skupię na tym, co mam, żeby tylko wykorzystać to. No po prostu też muszę powalczyć o to, żeby... O, nie wiem, czy to dobre było, ale taki jaśniutki, żółciutki tutaj sobie namieszałem i o, gdzieś tu jako takie muśnięcia gdzieś też jeszcze tutaj się pojawią. O, i ten kolor gdzieś tutaj, ja jeszcze trochę żółtej dodam, takiej cytrynowej. Zrobię żółty kolor, który tu gdzieś fajnie usiądzie. No i przy okazji mi to zbuduję tego kwiatka, który tutaj jest tak zapełniany. Nie wiem, czy to nie jest za ciemny kolor, ale chyba nie. Kurczę. O, dobrze. Słuchajcie, następny albo odcinek, albo może nie odcinek, tylko następne nagranie zrobię już, a może już nie będę robił, a może zrobię podsumowująco takie, to już włożę go w ramkę, może troszeczkę przeschnie, no chyba, że ktoś już się zdecyduje na niego i go zamówi. Ale to też pokażę go w galerii, tam na stronie, tak żebyście zobaczyli, jak wyglądał w sumie w tej końcowej i w tej fazie, w tej wersji już ostatecznej. Ach, Fajnie było to sobie tam pomieszałem to. Okej, dobra, może tam jeszcze troszeczkę jakiegoś oranżu, troszeczkę czerwieni i zrobię taki odcień, o, takiej fajnej czerwieni, jaśniutkiej, żywej. I gdzieś tu ją, o, może tak. Całkiem dobrze, niech tam siedzi. <laughs> Okej. I tej czerwieni tu jeszcze brakuje, może tutaj na tym fragmencie. Dodam oranżu tego pomarańczowego i gdzieś tu jeszcze przetrę, żeby ta plama tego tła była ciekawsza. O, całkiem fajnie to wygląda. Tu na krawędzi będzie trzeba to o, jakoś tam rozetrzeć. Dobrze. I tutaj też pododaję. Całkiem tutaj się fajnie to zbudowało. No i teraz w takiej mazi, w tej grubych tych warstwach tej farby jest to trudne. Wiem, że to jest trudne. Niektórych z Was to po prostu będzie mogło zdeprymować. Po prostu jak się można to właśnie w te brudy wejść i tak dalej. No trzeba to po prostu wyczuć, no. Jakoś tam, żeby sobie dać z tym radę, to nie jest takie proste. To sobie zdaję z tego sprawę, ale zachęcam do cierpliwości, do jakiegoś poradzenia sobie. No, mam nadzieję, że piszcie do mnie w ogóle, jak macie problem właśnie z takim malowaniem. Jeżeli malujecie tak fakturowo, to z czym sobie nie radzicie i postaram się podpowiedzieć, nie? Jest też jakaś pewna granica wytrzymałości tego <laughs> tworzywa, że nie zawsze dochodzimy do jakiegoś pewnego etapu i po prostu już dalej się nie da, no bo jak położysz za dużo, no to już później nie będzie to dobrze wyglądało i tak dalej, no ale mam nadzieję, że sobie poradzicie i będzie to o tyle fajne, żeby to dobrze wyglądało i no tutaj chciałem, o, może tak. No i całkiem fajnie tutaj się zrobiło. Dobra, już nie będę poprawił, bo fajny jest ślad i na tym to właśnie ma polegać. Co dalej, co dalej? Tu jest za płasko, tutaj też powinno się to wzbogacić. I zaraz wezmę jeszcze, będę chciał tym żółtym te kwiaty poróżnicować, troszeczkę tych jasnych punktów i pomału będę kończył, żeby tu już naprawdę nie przesadzić z tym. Już mam szpachlę brudną od farby tej. Ok, mam żółtą, mam biel i zrobię tu na boczku sobie taki biało-żółty, zupełnie taki bardzo blady, najjaśniejsza w ogóle walor tego żółtego koloru na tym obrazie. I tu w paru miejscach go położę. O, tutaj, tutaj Tu, tutaj. Niech to tak właśnie wygląda, jak wygląda. Jeszcze tej bieli dołożę. Całkiem tu to fajnie powinno zadziałać. Tu troszeczkę pobrudziło się, ach, no to już jest nieuniknione, że nieraz tak to wygląda. O tutaj. Ach. Dobra, kurczę, spodnie. Później się dziwię, że to tak się brudzi. Jak ja sobie maznę olejną farbą po spodniach, no to później zapomnę o tym i robię coś innego, no to wiadomo, to tak schnie, tak samo jak na obrazie długo schnie, tak samo <laughs> na moich spodniach długo schnie. Będę musiał zmienić zaraz, się przebrać do... Bo zamierzam zaraz zabrać się do malowania akrylami. Mam parę fajnych obrazów, już teraz się wyłączę, troszeczkę tak skupię. Też będę Wam chciał pokazać niebawem już te obrazy zarabiające w tej mojej galerii. Wymyśliłem coś nowego, ale to z takim pomysłem, także niedługo Wam zaciekawię, bo otwieram, muszę Wam powiedzieć, że otwieram nowy kanał wideo na YouTube, ale to też wszystkich moich widzów zachęcam do tego, do oglądania tego kanału. I za chwilę Wam powiem. Tu to wpiszcie i oglądajcie. Będzie to naprawdę też pierwsza rzecz na YouTube tego rodzaju. Nikt jeszcze pewnie przede mną tego nie zrobił, ale o tym niebawem. Tak, żeby was, wiecie, ciekawość to jest jeden z <laughs> najbardziej transowych stanów ludzkiej świadomości. Także ciekawość pobudza, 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 pobudza i strasznie, no człowiek bardzo kocha być, lubi być ciekawym i taką ciekawość chcę was wzbudzić, bo to naprawdę będzie coś niesamowitego. Ale o tym niebawem, niebawem. Natomiast teraz zapraszam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Tak jak postanowiłem wam przy okazji tych poprzednich nagrań, na moim kanale chcę zrobić coś takiego, żeby nie pisać do was ofert z obrazami, tylko że chciałbym, żebyście to wy pisali do mnie oferty, bo wtedy każdą taką ofertę, takiej oferty ja na pewno nie odrzucę, bo jeżeli wy napiszecie to, czego oczekujecie ode mnie, a już z mojej strony macie ode mnie tyle bonusów i tyle, po pierwsze, moja praca za darmo, po kosztach, po drugie, macie po prostu temat, który sobie wybieracie. Wszystko, wszystko dla was. Jeszcze możemy to przedyskutować i sobie, ale to też, żeby teraz znowu za dużo nie opowiadać. Po prostu Marzy mi się i do tego dążę, żeby każdy z Was, każda osoba, która będzie chętna, która będzie chciała malować, będzie chciała ze mną w jakiś taki, wejść w jakiś taki kontakt, żeby po prostu pisała, żeby po prostu, no żebyśmy się mogli spotykać. Czy to na tym, czy to na Facebooku, czy na Skype'ie. Piszcie do mnie i spotykajmy się, malujmy razem, a będzie fajnie. Po to tu będę, po to będę Was zachęcał. W ogóle jestem bardzo, bardzo zadowolony, bardzo dziękuję Wam wszystkim za te wszystkie listy z ciepłymi słowami, z wyrazami uznania do mojej osoby, do mojej pracy, którą tutaj już włożyłem do powstania tego kanału, do tych wszystkich realizacji. Natomiast chcę tego robić więcej i chcę Was tutaj zachęcać do tego, żebyście właśnie byli ze mną. No ale tak byli, wiecie, tak czynnie, tak, żebyście też kreowali i budowali ten kanał, budowali i razem, żebyśmy razem tworzyli to, co tutaj będzie powstawało. No a poza tym, już tak ponad wszystko, to marzy mi się już ten dzień, kiedy powołam do życia tą fundację, powołam do życia grupę kreatywną, w której każdy z Was chętnych będzie mógł uczestniczyć, będzie mógł po prostu korzystać z tego, że właśnie z tych dobrodziejstw, na przykład takich, jakie da fundacja, czyli żeby to, co robicie, żeby ja Wam też będę w tym pomagał. Po pierwsze, jak się nauczysz malować, każdy z Was kiedy się do tego nauczy, oczywiście nie tylko malować, ale mówię tak ogólnie o takiej kreacji, to czy rysować, czy w jakiś sposób Wam pomogę. Przyznam się Wam też, że jestem instruktorem fotografii, filmu amatorskiego, także w tym zakresie też Wam mogę pomóc, jeżeli jesteście adeptami początkującymi fotografikami, czy kręcicie filmy. Ja wiem, że to moje filmy, tutaj nie staram się, ale kiedyś Wam też może pokażę moje realizacje takie z wczesnej młodości, w ogóle z okresu studium i w ogóle moje takie dokonania w tym zakresie. Także i moje filmy, takie animowane filmy, które robiłem. Także wiecie, gdybym się urodził, nie wiem, w XVI wieku, to bym pewnie był uznany jako za człowieka renesansu. Ale dobra, nie chwalę się. Także grupa kreatywna, kiedy powstanie, teraz spotykam się z pewnymi ludźmi, którzy mi może się okaże, że już będzie gdzieś tam jakiś ten, wejdziemy w tą fazę taką zalążkową, że już coś się zacznie, już ten lokal, tu jakaś nowa lokalizacja, nowa firma, nowa spółka, zacznie się to się kręcić, fundacja powstanie, grupa i to musi być. Ja mam taki plan, krok po kroku, też jak tutaj, jak maluję obraz krok po kroku, tak samo mam wszystko zaplanowane krok po kroku, tylko czas, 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 który upłynie, im więcej go upłynie, tym bliżej będzie już do tego, a cały czas po prostu to realizuję. Także zachęcam Was też Nie jestem osobą też taką poukładaną. Wiem, że ale też nauczyło mnie życie tego braku planowania takiego, bo wiadomo, życie i tak jest swoją drogą, każdy tam z nas sobie planuje, a później te plany biorą w łeb. Ja sobie oczywiście cele wyznaczam i te plany jakoś układam, natomiast nic, kiedyś robiłem to jakoś tam ponad miarę, tak? Sobie planowałem, już też o tym mówiłem, planowałem sobie zbyt wiele wykonywania jakiejś tam pracy na zbyt krótkim dystansie, tak? Że zawsze to wyglądało w ten sposób, że zaplanowałem więcej niż mogłem zrobić w danym dniu, w danym tygodniu, czy tam. Dlatego teraz już ten sposób nie robię. Lepiej wolę, jak mi życie przyniesie miłą niespodziankę, dlatego że zrobię więcej niż planowałem, niż mam być ciągle <laughs> żyć rozczarowanym tym, że nie zrobiłem tego, co zaplanowałem na dany dzień. Dlatego też Wam to radzę, że po prostu lepiej sobie mniej zaplanować i zazwyczaj mniej, ale za to tych trudniejszych, tych rzeczy, które należy w tej pierwszej kolejności wykonać. To wtedy to większą satysfakcję przynosi, a te rzeczy, które gdzieś tam można delegować i można odłożyć w czasie, to, a może w ogóle ich nie należy, bo w tym momencie, kiedy je planujemy, może wydają się, że są istotne, żeby je zrobić, a czas pokazuje, że na przykład wcale niekonieczne. Także to też trzeba taki dystans do świata i do siebie odnaleźć, żeby po prostu akceptować to, co nam życie przynosi, a nie za bardzo tą postawą taką być zbyt roszczeniowo i zbyt wiele sobie tam planować, a później się nieładnie móc rozczarować. Także lepiej, żeby tego planowania było mniej, ale tych trudniejszych i większych rzeczy, natomiast wtedy to przynosi większe zadowolenie, większą satysfakcję z tego, co się zrobi. Słuchajcie, na następny raz właśnie pokażę Wam, jak już teraz wspomniałem, jak to będzie wyglądało w tej oprawie i w tym... O kurczę, fajny kolor.